Mikrofon Heil PR20 dał się poznać jako znakomicie brzmiący mikrofon wokalny. Jest to świetny wybór dla osób chcących podnieść swoje walory dźwiękowe w prezentowanych materiałach wideo. Powszechną opinią jego jest to, że jakością dźwięku rywalizuje z dużo droższymi mikrofonami. Producent daje w zestawie osłonę przed wiatrem, futerał na suwak i klips do statywu. Heil PR20 jest mikrofonem dynamicznym o szerokim paśmie przenoszenia 50 Hz do 18 kHz. Ma dużą membranę zapewniającą szeroki zakres częstotliwości z doskonałą górną średnicą. Mikrofon jest bardzo solidnie wykonany, o bardzo ładnych walorach estetycznych. Rzuca się w oczy piękny niklowany ekran siatkowy. PR20 recenzenci opisują jako świetnie brzmiący, słyszalnie lepiej niż jego następca PR22, który ma poprawione tłumienie hałasu powodowanego trzymaniem go w dłoni, ale już z pogorszeniem barwy dźwięku w stosunku do modelu PR20. Przy kupnie tego mikrofonu należy pamiętać, że jest to bardzo kierunkowy mikrofon. Wszystkie mikrofony Heil są ręcznie składane i testowane w USA. Producent udziela 3-letniej gwarancji na ten model mikrofonu. Ciekawostką jest, że jest to także bardzo ceniony mikrofon u entuzjastów krótkofalarstwa. Mikrofony Heil są również cenione w radiach stacji nadawczych FM na całym świecie, głównie model PR40. Ten dźwięk jest nagrywany właśnie mikrofonem Heil PR20. A teraz dźwięk jest rejestrowany bez mikrofonu Heil bezpośrednio na rejestrator Sony.